Antoś wpadł do kuchni jak burza. Przygotowywałam obiad, herbatę i ściągnął szklankę z herbatą. Ja odwrócona, ja widziałam, próbowałam krzyknąć Antoś nie, a on już miał tą wodę na sobie. Biegiem zaprowadziłam go do łazienki, udzieliłam pierwszej pomocy zimną wodą. Zadzwoniłam po moją mamę, która przybiegła i razem pobiegłyśmy do grójeckiego szpitala po pomoc.
Czyli z dzieckiem na rękach córka wybiegła do szpitala.
Tak. Tak, do szpitala.
I gdzie ten szpital się znajduje?
Po drugiej stronie ulicy.
Pan kiedy dojechał?
Ja doszłem, bo ja tu pracuję za rogiem. Za 5 minut.
Weszliście z dzieckiem na izbę przyjęć najpierw, tak?
Tak, na ogólną tu.
I co tutaj, jakiej pomocy udzielili?
Skierowany nas, żadnej, skierowany nas na oddział drugi tam do poradni chirurgicznej.
Ale co powiedzieli, że jest za dużo ludzi, czy...
Nie, że tu nie jest specjaliści od tego, nie? I poszli tam.
Był bardzo czerwony, zaczęła momentalnie schodzić płatami skóra. No, wyglądał okropnie. Naprawdę, widać było, że dziecko potrzebuje pomocy. Zostaliśmy skierowani na oddział chirurgiczny do przyjmującego chirurga, który najpierw nas wyprosił w ogóle z gabinetu. Potem jak zobaczył, że Antoś naprawdę krzyczy, naprawdę cierpi, to się nami zainteresował. Wzięto nas do tego gabinetu. Pielęgniarka powiedział, że trzeba nasmarować maścią, więc zaczęli go smarować, przykładać, to się chyba gaza nazywa, gazy, ale on to zdzierał, bo go bardzo bolało.
Nie mieli jeszcze w ogóle nic na oparzenia. Jakąś tam piankę, tylko popsikali tą pianką, a z oddziału przynieśli z góry czopek na przeciwbólowy i to była ta pomoc.
Pielęgniarka, która przyszła z dziecięcego, jak zobaczyła Antosia, złapała za telefon, żeby wezwać pogotowie do nas. I ten lekarz zaczął na nią krzyczeć, że nie, bo za to trzeba będzie płacić, szpital będzie musiał płacić, żeby tego nie robiła. Ona przestraszona odłożyła ten telefon, a my zaczęliśmy, ja, mama i mój tata, który w międzyczasie doszedł do szpitala, krzyczeć, że chcemy prywatnie tą karetkę wezwać, bo no, Antoś coraz bardziej krzyczał, ten stan no, pogarszał się, tak, on był coraz bardziej niespokojny, niesamowicie, ten krzyk chyba do końca życia będzie mnie prześladował.
No mówimy, że za własne pieniądze, niech mi tylko podstawi, ja zapłacę.
Tak.
Za chwilę mogę, już mówię zapłacić, tylko niech mi da tą karetkę. Chlapnął mi drzwiami i wyszedł.
On nie chciał, w ogóle nie chciał słyszeć.
Nie chciał. O karetce.
On po prostu miał diabła w sobie.
Powiedział, że mamy jechać jak najszybciej sobie sami do szpitala, bo to się nie kwalifikuje na transport karetką, a oni tutaj więcej nic nie zrobią.
To jest szok.
To jest najgorsze.
To jest najgorsze, co było możliwe. Podjechały dwa nasze samochody z rodziny, moment ciągnęliśmy.
Ja nie wiedziałam, co się dzieje, jak wiedziałam, że mamy wieźć tym samochodem, ja nie wiedziałam, w jakim stanie ja go dowiozę, a jakby mi stracił przytomność. Ja nie wiedziałam, jak rozległe są te oparzenia, czy nie ma gdzieś tych poparzeń, czy się nie zacznie dusić.
Ból, stres i samo oparzenie jest tak silnym bodźcem, że ulegają zamknięciu naczynia krwionośne, przesuwa się płyn z układu krążenia do jam ciała i takie dziecko traci bardzo szybko przytomność i może zginąć.
Dzień dobry, panie doktorze. Jakub Dreczka, TVN, Uwaga.